Dzisiaj w naszej gminie są uroczystości. Serdecznie witamy tu przybyłych gości. Serdecznie witamy tu przybyłych gości. Walawa, Walawa, góry i doliny, tutaj ładni chłopcy, przepiękne dziewczyny. U nas ładni chłopcy, przepiękne dziewczyny. Najpierw dziękczynienie Panu Bogu ślemy za zboże i chlebuś, pięknie dziękujemy. Za zboże i chlebuś, Jemu dziękujemy. Matka pocieszenia ładnie się uśmiecha, błogosławi wszystkim, by nie brakło chleba. Błogosławi wszystkim, by nie brakło chleba. Nasz wieniec jest piękny, taki okazały. Nad projektem myślał kobiet zespół Cały. Nad projektem myślał kobiet zespół cały. Będziemy się chwalić naszą piękną wioską, o którą od dawna zabiegamy z troską, o którą od dawna zabiegamy z troską. W każdym to obejściu ogródek zadbany, a na środku wioski rondo teraz mamy, a na środku wioski rondo teraz mamy. U nas biedy nie ma, to nie są przechwałki, ale żyć się nie da, tylko z gospodarki. Ale żyć się nie da, tylko z gospodarki. Wiele się zmieniło przez to tysiąclecie, ale Walawianki najpiękniejsze w świecie. Ale Walawianki najpiękniejsze w świecie. Wszystkim tu zebranym życzymy szczęść Boże i niech w przyszłym roku obrodzi nam zboże. I niech w przyszłym roku obrodzi nam zboże.
Szanowny panie profesorze, chcieliśmy panu wręczyć wieniec z tegorocznych plonów. Jesteśmy bardzo panu wdzięczni w pomocy, jaką nam pan udzielił, po prostu przy budowanych nowych peronach, przy lokalizacji. Także jesteśmy bardzo panu wdzięczni i przekazujemy panu ten wieniec.
Szanowni Państwo, przypomnę, że pan profesor Mariusz Andrzejewski jest przewodniczącym Rady Nadzorczej PLK, który nam udzielił po zwróceniu się do niego bardzo dużą pomoc. Na pewno ta inwestycja nie byłaby zrealizowana w miejscowości Walawa, gdyby nie pan profesor właśnie Andrzejewski. Chciałem również podziękować tutaj zaangażowaniu się gminy, pana wójta, sekretarza, sołtysów miejscowości Walawy i Małkowice za zebranie podpisów, złożenia petycji właśnie do komisji i za to jesteśmy panu bardzo wdzięczni. I chciałem panu wręczyć taki upominek dla profesora Mariusza Andrzejewskiego za okazaną pomoc, wdzięczne społeczeństwo wsi Walawa. Dziękuję bardzo.
Okej. Szanowni Państwo, Panie Wójcie, czcigodni księża, jest mi niezmiernie miło, jestem zaszczycony zaproszeniem, za które chciałem przede wszystkim podziękować panu wójtowi, panu sołtysowi Andrzejowi Dudkowi. Traktuję to jako wyróżnienie i przyjechałem tutaj w imieniu kolejarzy, którzy no, nie do końca zgadzają się z panem radnym i z państwem z Walawy, dlatego że to my chcemy podziękować mieszkańcom Walawy, że pozwolili nam zrobić rzecz, która wydawała się niemożliwa, ale która była potrzebna i rzecz oczywista, czyli przesunięcie przystanku peronu kolejowego o 300 metrów w stronę drogi. Chcę powiedzieć, że dzisiaj działamy w spółkach tak, że staramy się jak najbliżej być ludzi i słuchać tych porad od państwa płynących, które pomagają nam lepiej zaplanować nasze inwestycje i lepiej je zrealizować, żeby służyły państwu. Także bardzo się z tego powodu cieszę, że państwo zdecydowali się wystosować petycję. Wszystkim, którzy się podpisali pod tą petycję, serdecznie dziękuję w imieniu kolejarzy. I nie mogłem odmówić przybycia tutaj dzisiaj w imieniu kolejarzy, dlatego że jest to dla nas ogromne wyróżnienie. Chcę powiedzieć, że nasza spółka zatrudnia 39 tysięcy osób. Jest jedną z największych w kraju, jedną z 10 największych w kraju i że dalej realizujemy inwestycje rzędu 70 miliardów złotych.
I tak się dobrze składa, że wcześniej występowała tutaj firma Wipasz. Bardzo się cieszę, że polski kapitał jest blisko nas, rolników, bo pochodzę też z miejscowości rolniczej i takie dożynki pamiętam tylko jako dziecko, które uczestniczyło w nich i nigdy nie wyobrażałem sobie, że będę po tej drugiej stronie mógł odbierać wieniec. Jest to dla mnie naprawdę ogromne przeżycie. Ale co chcę powiedzieć? My chcemy dalej rozwijać nasze tory kolejowe, tak ażeby takie firmy jak Wipasz jeszcze więcej, jeszcze bardziej korzystały. W zamian za dobre połączenia, które dalej planujemy budować, również w gminie Orły, prosimy też i dokładamy się do tej prośby, ażeby ceny dla naszych rolników za zboża były możliwie najwyższe. I też dokładam się również tą prośbą, a pan wójt jest odpowiedzialny za to, żeby ten biznes, rolnicy, kolej i firma Wipasz dobrze funkcjonował dla wszystkich stron. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za gościnność, dziękuję Państwu, mieszkańcom Walawy za ten piękny wieniec. Szczęść Boże!
Ja jeszcze, proszę Państwa, od siebie dodam, bardzo dziękujemy, panie profesorze. Ja tylko podkreślę wagę działania tutaj pana Mariusza. Mianowicie w sytuacji, jak już było po przetargu i zadzwoniłem do dyrektora w Rzeszowie, dowiedziałem się, że jest to niemożliwe, ponieważ są już umowy podpisane. Państwa petycja, zaangażowanie pana profesora sprawiły, że niemożliwe stało się możliwe. To znaczy jest to bliżej ludzi i tylko o to chodziło. Bardziej to normalne, piękny peron, nie wiem, czy pan profesor już był go oglądać. Myślę, że bardzo dobrze służy mieszkańcom. Dziękujemy jeszcze raz, ja również w swoim imieniu.
Dziękujemy sołectwie Walawa.